W Nowej Dębie nie powstanie filia Wydziału Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu. Taką decyzję na czerwcowej sesji Rady Powiatu Tarnobrzeskiego podjęli radni. Przed głosowaniem inicjatywa Stowarzyszenia Przyjazny Samorząd została negatywnie oceniona przez Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. Z argumentami przedstawionymi przez radnych i zarząd powiatu nie zgadzają się wnioskodawcy. W tej chwili mieszkańcy Nowej Dęby, Baranowa Sandomierskiego, Gorzyc i Grębowa wszelkie sprawy związane z rejestrowaniem pojazdów i załatwianiem spraw urzędowych w Wydziale Komunikacji i Transportu dokonują w budynku Starostwa Powiatowego w Tarnobrzegu. Rodzi to pewne problemy związane przede wszystkim z dojazdami.
Pomysł, który był bardzo dobry, by te kwestie załatwić, został przez starostę i Radę Powiatu Tarnobrzeskiego odrzucony, nad czym bardzo ubolewamy. Uważamy, że ta decyzja jest bardzo krzywdząca dla miasta i gminy Nowa Dęba, ponieważ Nowa Dęba jest największą gminą w powiecie tarnobrzeskim, płaci największe podatki do kasy powiatu, ma największą ilość mieszkańców, w związku z tym również pojazdów. Wydawało się, że skoro starosta jest z Nowej Dęby, to możemy oczekiwać przychylności. Stało się jednak inaczej.
Filia, jak wszyscy wiemy, jest bardzo potrzebna w naszej gminie. Mieszkańcy, którzy chcą dotychczas, którzy rejestrują swoje auta, muszą z reguły brać dzień lub 2 dni urlopu, żeby to zrobić. Taka filia w Nowej Dębie znacznie by przyspieszyła ten proces, nie trzeba byłoby brać żadnego urlopu, ograniczyłaby kolejki zarówno w Starostwie Powiatowym w Tarnobrzegu, jak również nie byłoby kolejek wtedy w filii w Wydziale Komunikacji w Nowej Dębie, więc każdy byłby na pewno zadowolony, tym bardziej, że nie są to duże nakłady.
Inaczej uważa cały zarząd powiatu oraz większość radnych. Podczas głosowania w ramach komisji, następnie zarządu, a na końcu podczas sesji inicjatywa nie zyskała poparcia. To właśnie zbyt duże koszty utrzymania filii są najczęściej podnoszonym argumentem.
Jest to decyzja dosyć kosztowna, ponieważ należałoby utworzyć w tym miejscu punkt przyjęć dla klientów. Wymagałoby to dostosowania tych pomieszczeń pod względem bezpieczeństwa, przechowywania i przetwarzania danych osobowych, zatrudnienie co najmniej dwóch pracowników, którzy by mogli wydawać decyzje w imieniu starosty. Nadmieniam, że ci pracownicy musieliby to być pracownicy doświadczeni, którzy mogliby takie decyzje wydawać w imieniu starosty. Wymagałoby to zakupu oprogramowania Dostępu do centralnej ewidencji kierowców i pojazdów. Wymagałoby to stworzenia archiwum i odpowiedniego zabezpieczenia tego archiwum.
No, Rada Powiatu podjęła taką, a nie inną decyzję. Sprawa jest trudna i złożona, no ale mamy stanowisko Rady i to stanowisko respektujemy i tego się trzymamy. No to jest, myślę, kosztowne i bardzo złożone.
Tylko radny Tomasz Zieliński zagłosował pozytywnie. Kilku radnych wstrzymało się od głosu, a reszta była przeciwna utworzeniu takiej filii w Nowej Dębie. Zdaniem zarządu powiatu byłby to wydatek około 200 tysięcy złotych rocznie. Wysokie koszty realizacji tego projektu to nie jedyny argument.
Inicjatywa jest być może słuszna, jeżeli chodzi o mieszkańców gminy Nowa Dęba, z tym, że w tym momencie pojawiłyby się również takie sugestie, czy propozycje, czy może inne formy nacisku, żeby takie filie tworzyć w pozostałych gminach, bo gmina Nowa Dęba z racji liczebności może jest największą gminą i liczby mieszkańców, ale jeżeli chodzi o wielkość gminy, to gmina Grębów obszarowo jest największa i dostępność mieszkańców do Wydziału Komunikacji jest być może trudniejszy.
W moim odczuciu warto wrócić do idei z lat 90., kiedy to w Urzędzie Gminy funkcjonował taki Wydział Komunikacji. Większość mieszkańców tutaj Nowej Dęby, jak i sołectw ościennych miałoby możliwość załatwienia sobie spraw związanych z rejestracją, wyrejestrowaniem pojazdów tutaj na miejscu, bez potrzeby jechania do Tarnobrzega. Rozmawiałem z bardzo dużą ilością mieszkańców Nowej Dębie i zaznaczę, że nikt, że tak powiem, nie podszedł do tego pomysłu sceptycznie. Każdy bardzo sobie chwalił ten pomysł, mówił, że jest świetny, więc w mojej ocenie jako radnego, który został wybrany przez mieszkańców tutaj gminy Nowa Dęba, nie było innej możliwości, żeby zagłosować inaczej, jak tylko za utworzeniem takiej filii. Jeżeli mieszkańcy tego chcą, to ja nie mogę być przeciwko.
Swoje argumenty mają również wnioskodawcy, którzy nie zgadzają się ze stanowiskiem władz powiatu tarnobrzeskiego. Tworzenie filii Wydziałów Komunikacji nie jest rozwiązaniem rewolucyjnym. Takie znajdują się chociażby w powiatach lubelskim, kieleckim czy też gorzowskim. Warto zwrócić uwagę, że niektóre filie zostały utworzone już w czasie pandemii. Te wydarzenia mają być dowodem, że nie są to aż tak duże koszty dla samorządu.
Gdyby tak było, to by tyle filii nie tworzyło jedno starostwo, czy w Lublinie, czy w Gorzowie, czy właśnie w Kielcach. Koszty nie są duże. Tak naprawdę wiążą się tylko i wyłącznie z adaptacją pomieszczenia pod pracę urzędnika. W naszym przypadku mieliśmy zapewnienie ze strony władz gminy Nowa Dęba, że takie pomieszczenie zostanie udostępnione bezpłatnie, z dostępem do sieci internet, z wyposażeniem. Także jedyny koszt, jaki wiązałby się z utworzeniem filii w Nowej Dębie, to tylko i wyłącznie delegacja pracownika tutaj, bądź w tej droższej wersji zatrudnienie, utworzenie nowego etatu, czyli koszt 60 tysięcy rocznie. W momencie, gdy gmina Nowa Dęba zawsze dokłada się 50% do dróg, które są drogami powiatowymi na terenie miasta, gdy płaci 100 tysięcy rocznie na szpital powiatowy, który jest w Nowej Dębie, to naprawdę, a tego nie robią inne gminy, Grębów, Gorzyce, wydawałoby się, że możemy oczekiwać czegoś więcej, no tak się jednak nie stało.
Przeciwnicy utworzenia filii podnosili również argument, że mieszkańcy Cygan czy Chmielowa mają bliżej do Tarnobrzega niż do samej Nowej Dęby. Pytań i wątpliwości jest wiele, a sam temat z pewnością jeszcze powróci.
Mieszkańcy Cygan czy Chmielowa na pewno pojadą tam, gdzie będą mniejsze kolejki i tam, gdzie będzie im po drodze. Czyli jeżeli pracują w Nowej Dębie, w specjalnej strefie ekonomicznej czy w innych zakładach pracy, na pewno skorzystają z filii Nowej Dębie. W ankiecie, którą przeprowadziliśmy na portalu infonowadęba.pl, 89% poparło ten pomysł, więc myślę, że mieszkańcy tego od starosty oczekiwali. Jest na wszystko jeszcze czas. Myślę, że możemy się spotkać czy na forum Rady Powiatu, czy na forum Rady Gminy, by dalej te kwestie opracowywać.
Moglibyśmy zacząć w tej sytuacji od gminy Nowa Dęba, tutaj powolutku. To nie jest powiedziane, że musimy to zrobić już w tym momencie, natychmiast. Możemy się powoli do tego przygotowywać i tak naprawdę za rok, za dwa taką filię tutaj utworzyć. Zobaczymy, zrobić to na zasadzie takiego pilotażu, zobaczymy, jak to będzie u nas w gminie funkcjonować i jeżeli to się sprawdzi, jeżeli mieszkańcy będą zadowoleni, to jak najbardziej można gdzieś powoli myśleć o pozostałych gminach.